Dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu radioaktywnego, który mimo że ma już cyferkę, właściwie liczbę trzydziestą którąś, to jest to mój debiut, ponieważ nagrywam to wideo lustrzanką. Dorobiłam się lustrzanki, do lustrzanki jest podłączony dyktafon, więc ja nie wiem, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie z tego całkiem składny odcinek. Na pewno mogę obiecać, że będę się rozwijać i będę coraz lepsza. Mam taką nadzieję, że będę coraz lepsza. Nie wiem, coś mi tam mryga. Ja nie wiem, co oznacza to na tym wyświetlaczu. Mam nadzieję, że ostatecznie będzie dobrze. W każdym razie mam zamiar się rozwijać. Mam też już porządny sprzęt, żeby montować, także wszystko będzie już tylko coraz lepsze, tylko pozwólcie mi się uczyć, a uczymy się zwykle na błędach, więc tak to zapewne będzie wyglądało. Dzisiejszy odcinek jest odcinkiem serii Co ty gadasz? I powiem Wam, że jest to pierwszy odcinek po moich urodzinach. W ostatnim odcinku, kiedy była rozmowa z Natalią Wąsik, zapowiadałam Wam, że tego dnia ona ma urodziny, no a następnego dnia, trzydziestego pierwszego lipca, ja miałam swoje urodziny i stwierdziłam, że to jest dobra okazja, co ty gadasz, żeby trochę się nad tymi urodzinami pochylić, ale właściwie nie nad samymi urodzinami, czyli imprezą, znajomymi, prezentami i tak dalej, i tak dalej, tylko nad wiekiem. Bo powiem Wam, że jakbyście mnie zapytali, ile ja mam lat, to ja właściwie nie wiem. Ja właściwie nie wiem, bo oczywiście mam świadomość, ile mam wpisane w dowodzie i jest to liczba dwadzieścia trzy, ale ja nie wiem, na ile lat się czuję. Co ciekawe, w dniu moich urodzin na Instagramie mówiłam, że trochę czuję się dinozaurem, bo większość ludzi na Instagramie jest ode mnie młodszych jednak. I to trochę prawda, że na Instagramie czuję się trochę staro i bałam się trochę tych dwudziestych trzech urodzin. Ja wiem, jak to brzmi, szczególnie jeśli słuchają mnie teraz osoby trzydziestoletnie, że ja się bałam dwudziesto, dwudziestych trzech urodzin, ale to jest prawda, bałam się, bo stwierdziłam, no najfajniej to jak miałam dwadzieścia jeden, bo to niby się jest dorosłym, a z drugiej strony jest się dalej dzieciakiem. Potem te dwadzieścia dwa było jakieś, ale jak myślę dwadzieścia trzy, to już tylko dwa lata do dwadzieścia pięć, a w mojej rodzinie dwadzieścia pięć to jest taki wiek, kiedy mamy się usamodzielnić, tak już totalnie mamy się usamodzielnić i tego się właśnie obawiałam. Ale jak już, jak już przekroczyłam to dwadzieścia trzy lata, to doszłam do wniosku, ej, Zmaczyńska, ty jesteś młoda, ty jednak jesteś młoda do trzydziestu siedmiu lat, a przez siedem lat ile się może wydarzyć? I, i dlatego właśnie ja nie wiem, ile ja mam lat, bo myślę, że wyglądam dość dorośle, ale z drugiej strony może wcale nie, bo ówczesne piętnastolatki, szesnastolatki naprawdę wyglądają dojrzalej, potrafią się bardziej dojrzało ubrać, nie noszą śmiesznych skarpetek i koszulek z myszką Miki, tak jak robię to ja.
A z drugiej strony dzisiaj ci, co oglądają to wideo, widzą, że jestem w makijażu i to jest też efekt tego, że dorastam. Staram się <laughs> nauczyć robić makijaż. Jeszcze wygląda jak wygląda, ale właśnie uczymy się na błędach. W każdym razie ym, nie wiem do końca, na ile lat wyglądam, bo żyjemy w takich czasach, że chyba trudno jest po wyglądzie ocenić, ile kto ma lat. Tym bardziej, że czasem w sklepie pani pyta mnie o dowód i ja wtedy zawsze bardzo jej dziękuję, że zapytała i oczywiście z radością pokazuję jej mój dowód. Pokazuję póki mogę, bo w końcu przestaną mnie pytać i będzie mi smutno. Więc jeśli chodzi o wygląd, to ja naprawdę nie wiem, na ile lat wyglądam, wy to możecie ocenić. Chociaż to też myślę, że zależy od dnia, no bo naprawdę jak idę w t-shircie z myszką Miki, to wyglądam na jakieś osiemnaście albo i siedemnaście, ale jak już założę szpilki, a że jestem osobą wysoką, no to już w ogóle jestem wtedy żyrafą, to myślę, że wyglądam doroślej. Ale właśnie, wygląd to jest jedna sprawa. Natomiast jeśli chodzi o stan ducha, to jest dopiero trudny temat i ja naprawdę nie wiem, ile mam lat, bo są sfery, na przykład sfery zawodowe w pracy, gdzie przebywam głównie z trzydziestokilkulatkami, kiedy czuję się jak trzydziestka. Czuję się jak trzydziestka, słucham, jakie mają problemy, trochę się z nimi utożsamiam, więc wtedy jestem taką trzydziestką, ale są za to sfery, w których ja mam piętnaście lat. No tak jak chociażby makijaż. Dzieciaki o wiele ode mnie młodsze potrafią się malować. Ja nie. Poza tym y, zawsze myślałam, jak byłam na przykład w gimnazjum, że jak pójdę do liceum, to się skończy. To się skończy pogaduchy z mamą, że będę z nią godzinami rozmawiała przez telefon, no bo no w liceum nie wypada. I powiem wam, ja już kończę no, moje studia, a poszłam i tak z opóźnieniem. Mam te dwadzieścia trzy lata, a ja dalej z moją mamą przez telefon rozmawiam średnio godzinę dziennie. Więc to też jest takie, nie wiem, wyjątkowe, myślę, ta nasza w ogóle relacja. Ale ja naprawdę czasami włączam sobie smerfne hity, żeby posłuchać i zrelaksować się przed stresującym dniem. Ja naprawdę lubię Simsy. I, i jak taki dzieciak lubi, lubię też ścigać się na światłach. To znaczy, yy, ja mam słaby samochód i ja myślę, że będę się z kimś ścigać, a ludzie obok nie mają pojęcia, że <laughs> ten resorak chce się ścigać, więc ja się tak spinam i jestem zawsze pierwsza na światłach. I to też jest takie, no jak jakaś, nie wiem, osiemnastolatka. Więc jest wiele aspektów, gdzie czuję się staro, tak mega dojrzale, ale są aspekty, gdzie jestem większym dzieciakiem niż wszyscy, więc Ja nie wiem, po co komu określanie wieku. Znaczy wiem, masz osiemnaście lat, no to nabywasz pewne prawa. Masz dwadzieścia jeden, to również nabywasz głównie w Stanach Zjednoczonych. O, i co ciekawe, ja już myślałam, że wszystkie te magiczne granice mam za sobą, a tutaj się okazuje, że nie. Bo ostatnio ze znajomymi pojechaliśmy do Berlina i wypożyczyliśmy busa. Więc ja, jako że kocham jeździć samochodami, powiedziałam, słuchajcie, ja w razie czego mogę być kierowcą na zmianę. Um, po czym się dowiedziałam, że nie mogę być kierowcą na zmianę, bo jestem za młoda, muszę mieć skończone dwadzieścia cztery lata. I wtedy pomyślałam, wow, dalej istnieje jakaś taka magiczna granica, którą mogę czekać, żeby przekroczyć, żeby wypożyczyć auto. Więc ja rozumiem, że czasami wiek określa się po coś, żeby nadać jakieś prawa i tak dalej, ale w prawdziwym życiu określanie wieku nie ma najmniejszego sensu, bo każdy z nas zna osoby, które mają lat dwadzieścia, dajmy na to, i zachowują się jak naprawdę dojrzali czterdziestolatkowie. Ale są też czterdziestolatkowie, którzy zastanawiamy się, jakim cudem uchowali się na tym świecie, że jeszcze nie wpadli pod samochód, bo są tak nie, nieogarnięci i zachowują się jak dzieciaki, zero odpowiedzialności i tak dalej. Dlatego ta moja rozkmina zmierza ku temu, żeby wam powiedzieć, nieważne ile macie lat, ważne jest, co macie w środku, na ile się czujecie, albo nawet na ile się nie czujecie, bo ja w sumie nie wiem, na ile się czuję, ale żebyście zawsze mieli w sobie te dzieciaki w środku. Ja już chyba o tym kiedyś mówiłam, że dopóki mamy w sobie taki element dziecka, to żyjemy. A jak stracimy ten takiego wewnętrznego dzieciaka, no to właściwie jest po nas, bo ta spontaniczność, takie szurnięcie trochę jest fantastyczne. No dzieciaki chyba są najszczęśliwszymi stworzeniami na świecie, zakładając, że mają normalne rodziny, normalnych rodziców i wychowują się w dobrych warunkach, ale no ta beztroska jest wspaniała, ale taka beztroska nie, że ktoś olewa jakieś ważne sprawy, na przykład, nie wiem, i opiekuje się rodziną, czyli taka beztroska, tylko taka beztroska, że pantarej, no carpe diem i inne mądre zwroty po łacinie, żeby trochę podbić tutaj swoje I Q oczywiście. Także no taka moja rozkmina urodzinowa. Ostatecznie po przekroczeniu tych dwudziestu trzech stwierdzam, jestem gówniarą, czyli nic się nie zmieniło, bo ja od zawsze jestem gówniarą i mam nadzieję, że gówniarą pozostanę. A mam nadzieję, że pozostanę, bo mam starszego brata, więc zawsze będę wobec kogoś gówniarą. No. Odnośnie urodzin, to spędziłam je fantastycznie, bo przyjechali do Warszawy podcasterzy na spotkanie ze mną, niejako specjalnie urodzinowe spotkanie.
Bo widziałam się z Kamilą ze Słucham Gadam, widziałam się z Karolem z podcastu Zawodowcy, z Joasią z Pogaduchy, no i z Pawłem z podcastu Kreatywne Zagłębie. I tutaj taki mały spoiler. Z Pawłem nagrałam również podcast i ten podcast będziecie mogli zobaczyć i posłuchać za tydzień. Rozmawialiśmy o Śląsku. Ja pochodzę z Dolnego Śląska, natomiast Paweł pochodzi z województwa śląskiego. Normalnie powiedziałabym, że z Górnego Śląska, ale okazuje się, że to wcale nie jest takie proste, więc tylko powiem, że pochodzi z województwa śląskiego i dowiecie się sporo ciekawych rzeczy. Ja osobiście po tym podcaście zachwyciłam się Śląskiem, ale nie będę więcej spoilerować. Zapraszam Was za tydzień, żeby zobaczyć naszą rozmowę. Słuchajcie, tak się właśnie zamyśliłam, bo właśnie uświadomiłam sobie, że powinnam, ten podcast w ogóle nie ma jeszcze porządnej formuły. Jaki ze mnie profesjonalista? No, no widać, że nie. No widać, że jeszcze długa droga przede mną, bo przecież miały być jeszcze ogłoszenia dusz podcasterskie. No więc ogłoszenie jest takie, że chciałam pochwalić się i serdecznie Wam podziękować, że mój podcast w ubiegłym tygodniu był na jedenastym z dwudziestu najbardziej popularnych podcastów na Spotify. No i tak by się nie wydarzyło, gdyby nie wy, moi drodzy słuchacze, także bardzo serdecznie Wam dziękuję. Ja obiecuję, że będę pracować nad tym, żeby to miało jakieś rysy, bo tak nie może być. Rysy. Takie góry są. Nieważne. Nie może tak być, że ja mówię, że najpierw będą ogłoszenia, później będzie rozkmina, a później robię na odwrót. No ale no wybaczcie, no tak jestem zaoferowana tym, że mam tutaj aparat, tutaj mam dyktafon, że trochę mi rzeczy umknęło. Ale wracamy teraz już do tej właściwej formuły i teraz czas na polecenia. Dzisiaj chciałabym Wam polecić dwa podcasty. Jeden podcast to jest właśnie podcast Pogaducha, czyli podcast Joasi, która świętowała ze mną moje urodziny. I ja Aśkę słucham od dawna, Aśka też słucha mnie od dawna i w sumie złapałyśmy taki wspólny, nie wiem, wspólne flow, dlatego że obie robimy podcasty trochę, nie powiem o dupie Maryni, bo ona kiedyś tak określiła mój podcast, ale takie podcasty nie stricte tematyczne, że na przykład o, będzie tylko marketing, albo będzie tylko rozwój osobisty, albo co tam jeszcze się komu podoba. Nie, ja założyłam mój podcast, bo byłam zmęczona tym, że są tylko takie tematy poruszane w podcastach, a ja chciałam przeróżne. No i taki podobny podcast ma właśnie Asia. I to jest fantastyczne obserwować, jak ona się rozwija, bo naprawdę bardzo mocno się rozwija. I dlatego dzisiaj chciałabym polecić Wam odcinek, który szczególnie ostatnio y, przypadł mi do gustu. Chociaż ja słucham wszystkich odcinków, ale staram się tylko te naprawdę perełki Wam podać, chociaż wszystkie są dobre. No to odcinek dwudziesty siódmy z Adamem Szostkiem. Tytuł tego odcinka brzmi Adam Szostek, czyli ten koleś od deskorolki i mnichów. I powiem Wam, że zarówno występ Asi w tym podcaście, która naprawdę przeprowadziła fantastyczny wywiad, taki wyjątkowy jak na to, jak ona przeprowadza, bo zwykle jest taki wielki luz, a jej gość nie był aż tak wyluzowany, ale udźwignęła temat. Ale sam ten Adam jest niesamowitym człowiekiem, ponieważ on rzeczywiście jeździ na desce, podróżuje po świecie, uczy dzieci, nie chcę teraz tutaj przekręcić, ale wydaje mi się, że był w Syrii i organizował tam z innymi osobami obozy deskorolkowe, przepraszam, jeśli przekręciłam, ale no to jest człowiek z pasją i tak fantastyczny jest to odcinek, że jeśli jeszcze nie znacie pogaduchy, a powinniście ją poznać, to zacznijcie od tego odcinka, a potem lećcie pozostałe, bo pozostałe też są genialne. Ja nieraz do Aśki mówię, że bardzo podobał mi się jej odcinek, właściwie zawsze jej to mówię, ale nie mogę jej za dużo chwalić, bo wiecie, jeszcze się nam dziewczyna zepsuje, także to jest fantastyczny odcinek, polecam serdecznie. A drugi odcinek podcastu, który chciałabym Wam polecić, to jest podcast Each One Teach One Michała Vasquez-Plewniaka. I Michał w ostatnim odcinku, to jest odcinek czterdziesty czwarty, zakończył trzeci bodajże, może się mylę, może czwarty, ale wydaje mi się, że trzeci sezon podcastu, czyli robi sobie teraz przerwę taką wakacyjną, bo ten człowiek robi tyle rzeczy, że no nic dziwnego, że musi odsapnąć. I ten odcinek to jest podsumowanie właśnie tego sezonu, w którym um, robi taki przegląd, <laughs> nie wiem jak to powiedzieć. O, wiem, wiem jak to powiedzieć. Taki the best of tego sezonu i z każdej z rozmów, a było ich dziewięć z gośćmi, wyciąga jakieś takie najciekawsze wątki, żeby mniej więcej e, słuchacze dowiedzieli się, czego dotyczyła ta rozmowa. I fantastyczne było przesłuchanie, e, przypomnienie sobie tych wszystkich rozmów w ten sposób, czyli przesłuchanie tych dziewięciu e, takich fragmentów. No i przy okazji tutaj będzie lokowanie siebie. Ja wystąpiłam w jednym z odcinków Michała, w którym zdradzam, opowiedziałam the story of my life, czyli po prostu powiedziałam, jak to się stało, że z mojej małej mieściny, gdzie no perspektywy są takie średnie, nagle jestem w Warszawie, nagrywam dla Was podcast, po drodze byłam modelką, pracowałam w mediach, w sumie dalej pracuję. I całą tą historię opowiadałam Michałowi w jednym z odcinków. I ja Wam bardzo gorąco polecam podcast Michała. To był pierwszy podcast, który odnalazłam, jak zaczęłam słuchać podcastów. I Michał jest wyjątkowym człowiekiem. On jest fantastycznym. Ja w ogóle z Michałem nagrałam odcinek. Nie wiem teraz, który ma numer. To jest nieprofesjonalne z mojej strony, nie powiedzieć wam, który to był numer, ale nagraliśmy odcinek o breakdance'ie. Tam coś w tytule jest breakdance, Leroy i coś tam, coś tam. Bardzo dobra <laughs> rozmowa.
Po prostu świetnie, Gocha, naprawdę świetnie to zapowiedziałaś. Ale rozmowa jest bardzo dobra, bo Michał jest świetnym gościem i opowiada takie historie. W ogóle ten koleś był mistrzem breakdance'u w Polsce, także wow. Ale podcast Michała jest o tyle wyjątkowy, że on często nawiązuje do kosmosu, co mi się bardzo podoba, bo ja też wierzę w taką moc kosmosu, że nie wszystko da się wytłumaczyć i gdzieś jest ten kosmos, ta energia ludzka i tak dalej. I, i Łukasz, chciałam powiedzieć, i Michał zaprasza fantastycznych gości, którzy gdzieś w taką, nie chcę powiedzieć, że to jest ezoteryka, bo to nie jest ezoteryka, ale w taką duchową część życia zaglądają z takich bardzo dziwnych stron. Także polecam. Jeśli nawet nie wierzycie w takie rzeczy, czy jeśli tego nie czujecie, to warto zobaczyć, co te osoby mają do powiedzenia. I na koniec teoretycznie mogłabym polecić Wam jakiś kanał na YouTubie, ale nie, dzisiaj tego nie zrobię. Chciałabym natomiast polecić Wam pewną playlistę na Spotify'u, nie mój podcast, playlistę, ponieważ świat zakochał się w serialu Narcos. Ja raz włączyłam pierwszy odcinek. Nie miałam wtedy chyba fazy, żeby to oglądać, ale ja jestem wielką fanką muzyki filmowej i soundtrack z tego serialu, nie ten taki typowo latynoski i taki radosny, tylko taki mroczny, jest przepiękny. I album, gdzie znajdziecie wszystkie te utwory, nazywa się Narcos Season three and Netflix Original Series Soundtrack. Autorem jest Pedro Bromfman. Tak, tak się nazywa autor. I to jest super mroczna muzyka, ale jest przepiękna, także polecam Wam sprawdzić. Jeśli kochacie muzykę filmową, jeśli czasem włączacie soundtrack z na przykład Harry'ego Pottera albo z Kevina Samego w domu, to się na pewno Wam spodoba. Polecam, więc dzisiaj to w ramach takich dodatkowych poleceń niepodcastowych. No i teraz czas na ciekawostkę, bo zostało mi mało czasu chyba zapisu na karcie pamięci, także muszę się sprężać. Ciekawostka jest następująca. Od jakiegoś czasu zaczęłam się zastanawiać, jak to jest z kichaniem. Tak, chodzi o taką czynność, że robi takie apsiu. Yy, świetnie to zademonstrowałam, myślę. Ja zauważyłam, że jak sobie kichnę, to przechodzą przeze mnie takie bardzo zimne dreszcze. I to jest fantastyczne, biorąc pod uwagę, jakie są teraz upały. Więc zaczęłam się zastanawiać, czy może to kichanie nie służy ochłodzeniu organizmu, bo naprawdę jak się kichnie i taki zimny dreszcz przejdzie, to jest wspaniałe uczucie w ten upał. No i zaczęłam szukać informacji w internecie. Okazało się, że nie. Kichanie nie służy temu. Kichanie tylko ma nas oczyścić od drobnoustrojów, jakichś tam kurzy i tak dalej, więc moja teoria trochę padła.
Ale przy okazji znalazłam ciekawy artykuł na stronie eza, echodnia kropka e u i to jest artykuł chyba z dwa tysiące czternastego roku, dwa tysiące czternastego roku, który y, mówi o badaniach, które zostały przeprowadzone przez Marię Rotkiel, taką dość znaną polską panią psycholog, mm, które były sponsorowane przez lek Modafen. To nie jest zaraz lokowanie produktu, po prostu mówię, jakie były badania. I y, z tych badań wynikło, że na podstawie tego, jak kichamy, można ocenić naszą osobowość. I uwaga, wychodzi na to, że jest chyba pięć typów osobowości. Są wrażliwcy, ekstrawertycy, hedoniści, introwertycy i perfekcjoniści. Wrażliwcy przeżywają własne emocje i zwracają dużą uwagę na uczucia innych. Częściej niż inne typy osobowości starają się w towarzystwie tłumić odgłos kichnięcia lub odejść na bok. Ekstrawertycy, jako przedstawiciele populacji śmiałej i otwartej na ludzi, chociaż nierzadko starają się zasłaniać usta podczas kichania, to jednak zdecydowanie częściej od pozostałych osób nie mają potrzeby zmiany swojego zachowania w otoczeniu innych. Hedoniści, choć odważni i skorzy do żartów, nieraz próbują ukryć, że chce im się kichać. Introwertycy, jako osoby powściągliwe i nieśmiałe, dbają o to, by kichając w towarzystwie nie robić tego zbyt ekspresyjnie. I perfekcjoniści, mimo że dokładni i skrupulatni, są też niezdecydowani i kichają bardzo różnie. Ja podlinkuję ten artykuł, możecie sobie poczytać trochę więcej o kichaniu. Ja w sumie nie wiem, kim jestem w tej sytuacji. Myślę, że jestem po prostu kichaczem. Jestem kichaczem i to, co jest istotne i co chciałabym powiedzieć jeszcze w ramach takiej ciekawostki. Słuchajcie, jak chce wam się kichać, to kichajcie. Idźcie na bok albo kichajcie w łokieć, bo nie powinno się w rękę kichać, bo tą rękę komuś podajecie, dlatego powinno się kichać w łokieć, podobnie kaszleć. To w ogóle super brzmi, ale tak się powinno podobno robić. Natomiast jak potrzebujecie kichnąć, to kichajcie, bo jak kichamy, to powietrze z naszego wnętrza z bardzo dużą prędkością się wydobywa. To jest średnio chyba sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Chociaż widziałam gdzieś w internecie, że jakiś rekord to było pięćset kilometrów na godzinę. Rekord Guinnessa, ale zastanawiam się, czy naprawdę ktoś przy jury, czy tam sędziach z tego, z tych rekordów Guinnessa stał i z mm, radarem mierzył kichnięcie. Nie wiem, być może. Ludzie są przecież y, kreatywni. Y, natomiast jak kichamy nawet z tą prędkością stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę i zatkamy nos albo zatkamy usta, żeby tylko nie kichnąć głośno, to wyobraźcie sobie, że to powietrze musi się z tą prędkością gdzieś w naszym organizmie rozejść i może doprowadzić do pęknięcia nawet bębenków i różnych innych złych rzeczy w naszym organizmie. Także kichajcie na to wszystko. Kichajcie, <laughs> kichajcie, idźcie i kichajcie. Takie są moje słowa na ten tydzień. Idźcie i kichajcie. Słuchajcie podcastów. Zapraszam Was na Spotify, gdzie możecie mnie słuchać. Zapraszam na YouTube'a, gdzie są wersje wideo podcastów i będą coraz lepsze. Myślę, że będą tutaj jakieś smaczki, których nie będzie w wersji audio. Z rzeczy jeszcze takich dodatkowych to zapraszam Was na mojego Instagrama, gdzie codziennie mówię dzień dobry, dzień dobry. I możecie tam do mnie pisać. Mój nick to jest zmaczne kropka go, ale jak wpiszecie podcast radioaktywny, też mnie tam znajdziecie. No i oczywiście możecie wysłać do mnie maile podcast radioaktywny małpa gmail kropka com. I to chyba wszystkie ogłoszenia z mojej strony. Yy, słyszymy, widzimy się już za tydzień, kiedy będzie rozmowa z Pawłem Badurą z podcastu Kreatywne Zagłębie o Śląsku. Także bardzo Wam dziękuję za dziś i do usłyszenia już niedługo.